W odcinku Jak działa panel randki? Oświadczyny? Czy automaty do gier znowu nas oszukują? Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj jesteśmy z Marceliną. Będziemy próbowali poderwać tego Takuro, który ostatnio odwiedził nas w domu i tak w miarę nawet z nim szło coś tam, oj. Prawda? Coś tam wychodziło nam w miarę. Zobaczymy, jak nam to dzisiaj pójdzie. Oczywiście wszelkie lajki, komentarze, subskrypcje bardzo mile przeze mnie widziane i zawsze mnie cieszą. I zapraszam Was do oglądania. Jesteśmy tutaj, w sensie tutaj, przyszłam z Marceliną do Nuri Plaza. Jest to taka miejscówka, już Wam pokazuję, gdzie to jest. To jest tutaj. Także mieszkamy sobie tu, a przyjechałyśmy tutaj samochodem. To jest jedna rzecz, a druga to poczyniłam pewne zmiany w harmonogramie, ponieważ ona i tak chodzi do tak zwanej króliczej nory do pracy, więc po prostu skróciłam ten dzień pracy. Przeciągnęłam sobie tutaj i tak, o, wiecie, skróciłam. I jak wróci z pracy, to postaramy się coś z tym Takuro sobie porobić. Zaprosimy go może tu, nie wiem, pomyślimy. Ale chcę testować pewną taką rzecz. Jeżeli ona jest poza swoim miejscem zamieszkania, prawda? Gdzieś tutaj, to gdy przyjdzie czas pójścia do pracy, to ciekawe, co zrobi. Czy dostaniemy od razu jakby taki ekran ładowania, czy ona wróci do domu i dopiero zniknie. No to zaraz się o tym przekonamy, bo już za kilka chwil będzie mogła pójść do pracy. Kup kupon na loterię. A, kup sobie ten kupon. A tutaj co? Tutaj mamy wypij napój. Dobra, dawaj, napój sportowy. Kupon. Ciekawe, czy coś wygramy. Wygrałaś? Czy cieszysz się z tego, że kupiłaś? Chyba cieszy się, że mogła kupić. <laughs> Dobra, no to fajnie. Co tutaj jeszcze jest? Ona tak troszeczkę mogłaby coś zjeść, prawda? Co tutaj mamy? Fotografia, zrób zdjęcie. Może nie. Co tutaj mamy? Co tutaj mamy? Jakieś takie artystyczne? A, to jest pchli targ. Zbadaj to stoisko. No to zbadaj. A ja sobie zerknę. Jakieś jedzonko? Coś, coś? Papu? O, tutaj jest papu. Patrz. Znaczy, patrzcie. Możemy pójść do pracy. Pokaż Zojka się, pokaż się. Aha, nie wyskoczyło jej tu. Dobra, to nie badaj tego. Idź do pracy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No i co ty na to? Idzie, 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 idzie. No jestem ciekawa właśnie, czy ona sobie po prostu pójdzie, zniknie, czy nas będzie gdzieś przeładowywać ekranem ładowania. No ciekawe, ciekawe. Jestem po prostu ciekawa, jak zostało to technicznie rozwiązane, ale to jest taksówka. I udano się na zaplanowane wydarzenie. Okej, czyli wzięła taksówkę i pojechała do pracy.
A my? A my sobie zostajemy tutaj. A to fajnie, fajnie to jest zrobione, że nie musimy jakby przeładowywać się, tak jak w Simsach przeważnie to jest, nie? Że się przeładowujemy na parcelę domową i dopiero ta simeczka leci do roboty. Zojka po prostu idzie do taksówki. No dobra, to widzimy się, jak ona przyjdzie z pracy i też jestem ciekawa, czy ona jakby wróci do tego miejsca, z którego wyruszyła, czyli czy pojawi nam się tu, czy też nas przeniesie do domu. No to za moment się okaże. I za moment powróci do nas. Jest, jest! Patrzcie, Marcela nasza wróciła z pracy, zarobiła pieniążki i wróciła w to samo miejsce, z którego wyszła, czyli stąd wyruszyła do pracy i tu wróciła. Okej, podoba mi się to. Gdzie ty sobie idziesz? Nie, nie idź do domu, zostańmy tu na chwilę. Coś tam chyba Takuro się odezwał. Tu też widzę, mam na karcie Zoi jakąś cyferkę, jakieś powiadomienie. Ale powiem wam, że za Chiny ludowe nie wiem, o co tu chodzi. Gdzie to o co tu chodzi? Trzymaj za rękę i rozmawiaj 3 razy. Patrzcie, coś nam się udało tu zrobić. To chyba z tym Takuro. Odczuwaj wzajemne zauroczenie. O, proszę, czyli tutaj ta ambicja jej życiowa idzie do przodu. Fajnie, fajnie. Tutaj mamy pragnienie, chcę porozmawiać o bezpieczeństwie i tak dalej, i tak dalej. Dobra. I gdzie ten nasz Takuro? Takuro. Wiadomości, no właśnie, Takuro. Co ty... O, aż tutaj napisał. Powiadomienie o planowanej dostawie. Planowanej dostawie. <laughs> Jeśli widzisz to powiadomienie, dostaniesz ode mnie prezent. Mam nadzieję, że ci się spodoba, bo długo zajęło mi jego wybranie. Podaję szczegóły dostawy, więc sprawdź je. I tutaj mamy miejsce przed domem. Uwaga na złodziei. W razie problemów prosimy o kontakt z obsługą klienta. Dziękujemy. No dobrze, dobrze, dziękujemy. Pytanie, czy ja mogę ci wysłać prezent? Chyba nie mogę, bo na ogół to jakoś tak dziwnie działa, że wszyscy są tutaj wyszerzeni. Nikt nie mieszka w tym regionie, co my. Nie wiem dlaczego. No ale dobra. No ale dobra. Niech i tak będzie. Jeszcze zajrzę tutaj. Bezpieczeństwo, bo to są te wartości, prawda? Retorykę mamy na czwartym. Troszeczkę przed lustrem z nią ćwiczyłam i tam się udało mi to troszeczkę wbić. Tu jest coś takiego jak karma. Też nie do końca jeszcze wiem, o co w tym chodzi, ale za chwilę to sprawdzimy. Może już tak jakby na koniec. Natomiast ja bym chciała zaprosić tutaj tego Takuro. Zadzwoń. Tak, do ciebie, Takuro, chcę zadzwonić. Przyjdź do nas, jeśli możesz. O, bardzo fajnie, oczekujemy. Aha, muszę włączyć grę. To już dobrze. <laughs> Także nasza Marcelina już czeka tutaj na miejscu, w miejscu ustalonym do spotkania. Popatrzymy, może Takuro przyjedzie taksówką, ale chyba zasuwa z buta. 40 metrów jest od nas, 35, szybki jest. O, widzicie? Wyspełnił się. O, pięknie. Dobra. No i co? No będziemy próbować dalej go poderwać.
Randka. Udało ci się dotrzeć do miejsca docelowego. Bardzo się z tego cieszę. Troszeczkę tu... Co tam, Marcelina, nie mów, że ci się już nie podoba. Nie mów, nie załamuj mnie. Głód to chyba sobie w pracy napełniła. Pożartujmy z nim troszeczkę. Wyznaj, że czujemy się niezręcznie. A to wybierz to powiernictwo. Zobaczymy, jaki skutek tego będzie.
Powiedziano.
Zaprośmy go na randkę.
Lumonaruki.
O, patrzcie, jakie efekty. Przyjaciele i powiernicy. No to fajnie, bo to jakby powoduje, że nam te relacje... Pokaż swój urok. Idą do przodu. Czeka cię randka, sprawdź harmonogram. Moment, moment, już musimy to sprawdzić. Dobra, to sprawdzamy. Gdzie, kiedy? Jest, patrzcie, czyli od godziny 12. A czemu tak krótko? Ciekawe, czy możemy to przedłużyć. Tak jakby chyba nie. Park Centralny. Znajome miejsca wydają się świeże, a nowe tętnią ekscytacją w ten wyjątkowy dzień. Śmiej się i dziel radością z ukochaną osobą, tworząc niezapomniane chwile. Gospodarzem jest właśnie nasza Marcelina. Ale dlaczego Park Centralny, a ja jakby nie mogłam wybrać... Aha, mogę sobie usunąć to tylko. Nie mogłam wybrać tu miejsca. Być może, że jeżeli użyje się tej opcji w taki sposób, jaki ja zrobiłam, to jest to z automatu pewnie planowane. Powiedz, że chcesz wspólnie grać w życie Zoi. Bardzo proszę, pograjmy wspólnie w życie Zoi. Technikami koszykarskimi. Ja nie wiem, czy on lubi koszykówkę. Powierniku nasz kochany. Tak, wybieram sobie tutaj, wiecie, takie moc przyjaźni. Różne interakcje, żeby trochę wzmacniała się tutaj ta relacja pomiędzy nimi. No, takie, wiecie, pozytywne, pozytywne. Chciałabym coś z romansu może. Pocałuję go w czoło. Zobaczymy, czy się zgodzi. Co z tego będzie.
Aha.
Tak, aha, ona mu dopiero o koszykówce coś opowiadała.
Io Galuanti.
Także ja sobie klikam, klikam, tu się im kolejkuje. <laughs> No fajne są te relacje. O, proszę, udało się, pocałowała go w czoło. Zaczekajcie chwilę, niech ja tutaj zerknę na ten panel. Wzajemne zauroczenie. Sympatia pojawiła się więcej niż przyjaciele. Coś między przyjaźnią a miłością. Czujecie lekkie motyle w brzuchu? Czy warto się zbliżyć? Czyli podskoczył na ten poziom wzajemnej miłości. Z zauroczenia przechodzimy na poziom sympatii. No, ale tu są też poziomy w dół. Ambiwalentna, niekomfortowa i straszna może być tutaj też miłość. Powiernicy. Powiernicy to jest ten poziom przyjaźni. Przyjaciele, powiernicy, BFF. O kurczę. No może nam się uda i do tego dojść. A to jest praca, tak? Poziom biznesu. Poznajecie siebie nawzajem jako partnerzy biznesowi. No oni tutaj jakby raczej niekoniecznie partnerami biznesowymi są. Co to było? Co to był za pierścionek przekreślony? Nie mówcie, że to coś jest nie tak.
Widzieliście? Się najedzie, to jest taki przekreślony pierścionek. Czy on się... On ma pewnie jakieś cechy, wiecie? Później to poszukamy. Powiedz, że nie chcesz niczego na serio. Nie, no my chcemy. Wyznajmy miłość, wyznajmy miłość.
Uza.
I co ty na to?
Mandi.
Chyba w miarę okej. Ale
Julika Rami?
coś nie bardzo. Nie? Zobaczmy, co nam tutaj mówi. Ekscytacja, bo moc przyjaźni. To. Śmiałe kuszenie, czyli pewność siebie. Miłość. Randka. Czy my już jesteśmy na tej randce? Powiernik. Czyli różne takie rzeczy tutaj oddziałują na naszą simkę. Tak się zrobiło jakoś różowawo tu. Więc chyba to już jest ten czas randkowy. Przeprowadź rozmowę budującą zaufanie. A poproszę taką rozmowę.
Diafa Zmazi.
To może być fajne. Wyraź zadowolenie obecnym rozwojem sytuacji. Okej. To musimy chyba troszkę i z takich przyjacielskich brać, nie? Bo noś na rękach? A dawaj to. Muszę to zobaczyć.
Homi.
Trochę i z przyjacielskich musimy brać, bo przecież no, ta przyjaźń i miłość na ogół idą ze sobą trochę w parze, nie? No trzeba się trochę znać, trochę lubić, żeby coś tam kiełkowało, jakaś miłość i wzajemne zaufanie i tak dalej, prawda? No pokaż to noszenie na rękach. Puszczę teraz.
Franny.
<laughs> Dobre. Naprawdę. Okej. No, ciekawa interakcja, ciekawa, nie powiem. Dobrze, dajmy z tego romansu coś jeszcze. Ciekawe, czy... O, spróbujemy tego przytulaska. O, teraz się udało, patrzcie, teraz już po prostu potrzebowaliśmy, żeby nasz romans po prostu wszedł na wyższy poziom, nie? Na tych niższych poziomach on tam nie bardzo z tym przytulasem się tam lubił, nie chciał się z nami przytulać. Wartość miłość, wyraź ciepło i sympatię. Rozpoczyna się teraz, to znaczy się mamy randkę, okej.
<laughs> Bensa Bensa.
Okej. Możemy pójść na tę randkę. No dobra, dobra, to ja ich tutaj jakby... Pierwszy pocałunek, słuchajcie, pierwszy pocałunek Marceliny i Takuro. Ja wiem, że ten Takuro może jest troszeczkę starszy od niej, ale mówię, no, nie będziemy wybrzydzać.
Luma. Tinda.
Idziemy na randkę. O, proszę, jak pięknie. Razem sobie idą. Bardzo ładnie. No dobra, to spotkamy się na miejscu. Jesteśmy na miejscu, tu przy jakimś takim food trucku, furgonetka, ojeju, z bim bim bampem. A ona chyba chciała kiedyś coś takiego zjeść, no ale teraz już jej to pragnienie znikło. No, z tej strony chyba możemy sobie pójść coś kupić. Okej, jest i Takuro, także spoko.
I pojawił mi się tutaj taki pop-up, takie okieneczko, gdzie pokazuje nam czas tej randki, ile tam pozostało jeszcze, działania ze scenariusza, lista działań ze scenariusza, które są związane z wydarzeniem. Naciśnij przycisk Odtwórz w sekwencji po prawej, aby wykonać tę interakcję w odpowiedniej kolejności. Czyli ja nie muszę już klikać na nich, tylko rozumiem, że klikam tu i oni sami to robią. Czyli powiedz, że czekasz na sympatię, zapytaj, co robiłeś przed randką, skomplementuj ubiór, jakby to kup prezent, poleć ubiór, a dlaczego to jest wyszarzone? Brak bukietów do interakcji dla wydarzenia w obecnej nieruchomości, czyli tu po prostu nie możemy tego kupić. Przytulajcie się i rozmawiajcie. I tutaj też o jakichś obiektów brak, a nie bukietów, obiektów. Okej. Dobrze, co tu jeszcze mamy? Tutaj możemy najechać i wtedy wyświetla nam się, że on jest mężczyzną, osobą w średnim wieku, jest bezrobotny i jest singlem. To ten pierścionek przekreślony to nie znaczy, że on nie chce się żenić, tylko że po prostu jest singlem. Okej, czyli to jest dla nas pozytywna informacja. Dobrze, to ja sobie puszczę ich i zobaczymy, co się stanie. Dajmy coś takiego, czyli jakby wybieram sobie z tego panelu. Cześć, cześć, tak, dopierośmy się widzieli. Dopierośmy się widzieli. No, rozmawiają. Potem zapytaj, co robiłeś przed randką, skomplementuj ubiór, wybierz konwersację budującą. Czyli mogę sobie tutaj wybierać. To są natychmiastowe działania, a to są ze scenariusza. Okej. Tu kotek nam coś podpowiada, co mamy robić. Czyli możemy w kółko chyba tymi interakcjami zarządzać, prawda? O ile dobrze tutaj wyczytałam. Stop. Ach, to tak szybko ucieka, ale coś tam takiego było, że jeżeli nie będziemy wybierać tych interakcji, to nie będą się nam pogłębiać te relacje, które oni budują tutaj ze sobą. Mogę ten panel troszeczkę przesunąć? Mogę troszeczkę. Oj, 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 coś się zepsuło. Coś tu się zepsuło. Powiedz, że czekasz na sympatię. Opisz różne odmiany roślin. O, proszę. To są te same rzeczy, które tutaj nam się pojawiają, także spokojnie możemy sobie tutaj klikać. Ej, tam były oświadczyny? Dawaj. Może zrobimy oświadczyny i zaplanujemy ślub. Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie. Bo ja im tutaj naklikałam, naklikałam. To niech to sobie leci. O, przybili piątkę. Okej, budującą relację. Czyli mamy nową interakcję, która jakby buduje relację. Podejrzewam, że z przyjaźnią jest to związane. Moment, moment. Znowu coś nie tak? Poczekaj, poczekaj. Bądźcie razem dzięki prawdziwym. Powiedz, że jesteś twoim najlepszym przyjacielem, najlepszą przyjaciółką, że czasem trudno zrozumieć. Tu, dawaj, bo to chyba jest do budowania relacji.
No dobrze. I znów mamy te różowe, różowe rzeczy. Dawaj ten oświadcz się. No.
Virgil Marsha Morning.
Co ty na to? Proszę cię, przyjmij to, bo nie wiem, nie chce mi się szukać innego. No, chyba wszystko poszło dobrze. Uch, mamy to. Mamy to. Gratulacje z okazji zaręczyn. No powiem wam, Takuro jest typowym Koreańczykiem i będziemy patrzeć, jak te geny fajnie się nam zmiksują. Także połączymy tutaj europejskie geny z koreańskimi i mam nadzieję, że wyjdzie bardzo fajna, ciekawa mieszanka. Co nam tu napisali? Marcelina Kowalik i Takuro Nakazima są teraz zaręczeni. Nakazima. Może być. Nie wiem, czy to się czyta Nakazima? Chyba tak. <laughs> A może Nakazima? Dobrze, nieważne. Ta para Zoi, którzy byli dla siebie nawzajem największą siłą i wsparciem, została połączona przeznaczeniem. Życie dzielone z ukochaną osobą jest cenniejsze niż cokolwiek innego. Niech każdy wspólny moment będzie wyjątkowo piękny, a nadchodzące dni niech błyszczą jeszcze bardziej dzięki miłości tej pary Zoi. Pięknie to napisane jest, naprawdę pięknie. No jeszcze mamy kawałek randki przed nami. A może byśmy coś zjedli? Zjedz sobie to. Na chwilę odejdziemy od naszego narzeczonego, pójdziemy sobie coś zjeść, a on tutaj zostaje, tak? Okej, dobra, to niech tutaj będzie. Co my tutaj mamy? Ktoś tutaj je, my też. A tu? O, słyszę, że ktoś chyba ćwiczy śpiewanie. Co to jest? Maskotka z automatu, dawaj, spróbujemy. Kto tak śpiewa? Tam śpiewają. Dobra, a ja mam przyspieszoną grę i to tak śmiesznie słychać. <laughs> Może tym razem coś się uda? W którymś odcinkuśmy już próbowali, ale nic z tego nie wyszło. Spróbuję jeszcze tu. A, oszukują te automaty tam. Trudna sprawa. No kurczę. Dobra. A tu co tutaj jest? Zamów kawę. A daj. Daj kawusie. Wypijemy sobie kawkę. O, Takuro też sobie wziął jedzenie. Spoko. Włóż do torby, wypij sobie. Chodź. Gdzie ty poszłaś? Takuro już zjadł. Aha, oni chodzą tam do tych śmietników, żeby miski powyrzucać. W sensie sprzątają po sobie. To tu, to tam, no, są te śmietniki. Czy jak się ta randka zakończy, to wyskoczy nam coś ciekawego. Także widzimy się no już po randce. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zakończ wydarzenie towarzyskie. Czy chcesz zrobić grupowe zdjęcie, aby zapamiętać tę chwilę? No oczywiście. Poproszę. I na zasadzie... Co się stało? Takuro zwiał? Poszedł? Chyba po prostu randka się skończyła i sobie poszedł, a to grupowe <laughs> zdjęcie to nie wiem gdzie. Może się pojawi w naszej torbie?
A tutaj mamy wtyczkę, którą napisała. I patrzcie, teraz wtyczka jest doskonałej jakości, bo ona już ma troszkę lepsze umiejętności. A to nawet możemy ją, wiecie co, sprzedać. Czyli po prostu Takuro sobie poszedł, bo się randka skończyła. Natomiast to grupowe zdjęcie to nie wiem, czy po prostu to teraz jeszcze nie działa, czy też... O, tu pan policjant stróżuje nawet, możemy go przywitać. Skomplementujmy, że ma ładny strój. Czy też może gdzieś w jakimś folderze zrzutów ekranów się to zdjęcie pojawi. No proszę, on tu do nas idzie, tak, możemy zagadać. Cześć, dzień dobry, cześć i czołem. Oj nie, nie, nie uprzejmie, gdzie ja jej to wzięłam, nie. No dobrze, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Udało nam się zaręczyć naszą Marcelinę. Cieszy mnie to bardzo. W przyszłym odcinku spróbujemy zrobić im ślub i może przeprowadzimy ich do innego jakiegoś mieszkania. Tym razem do domku może? Pomyślimy, zobaczymy, co tam na tej mapie świata jest dostępne, ale to już w następnym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, za oglądanie i do następnego. Cześć!